Dobra, gramy. Z tej strony oczywiście Emi, bla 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 bla. Gdzie coś strzela do mnie? Ne?
It looks like the Covenant are dug in up there in those rocks, Chief.
Pierdalać.
We're totally hemmed in.
Chamy. Teraz tu?
We need to get up this ridge.
Nie, stąd przyszliśmy, nie.
Marines, hold your positions. We'll handle those guns.
Stąd przyszliśmy, nie ma opcji.
Master Chief, we should scale the ridge and get below those stationary guns.
No.
Scale the ridge and get below those stationary guns.
No bierz. Dobra.
Affirmative, holding position.
Co? Co over position? Co? Ty, one snajperkę nawet mają, kurwa. Ten jeden ma snajperkę, ty. Ale jaja. Uuu, snajperkę macie. Co positions? Co mi wasza pozycja obchodzi? Idziemy, a nie positions, kurwa, do cholery. Jasnej. No i co z tego, że przeklinam? To moje życie. Mogę sobie przeklinać. Mogę sobie robić co chcę na moim kanale. O. Kobieta dorosła, mogę sobie robić co chcę. A wypierdalaj, kąsie, kurwa. Z tymi granatami. <laughs> Ale latają. Ojej. Głupie kosmity. Ale latają. O. Nachloj się, granada. Granatem się nachlaj. Ty też się, kurwa, nachlaj. Wypierdalać granady. <laughs> Aż padł pod nogi Marinsowi. <laughs> A co to takie fioletowe do mnie szczelo, kurwa? Zaraz zostaniesz, dawaj. Ja cię dorwę, zaraz zobaczysz, kurwa. Z granata ci wystrzelę w tą głupią mordę. Dawaj. Hmm? Nie? Już nie szczelę. No ham, kurwa. O kurwa, nie mam granatów? A to pierdolcie się. Mamy jedne. Nie mam czym strzelać, ale kurwa śmieszne. No super. Brak ammo. Fajnie. No zajebiście fajnie. Muszę zejść na dół gdzieś. Kurwa, ale nie można tak samo strzelać, te cholery chamy jedne. Dawaj pistolet jakiś zasrany. Pistolet. Wiesz to kurwa, teraz mam cię strzelać, kurwa. Gin, kurwa, skurwysynie. Jebany latający chamie. Gin, chamie.
Giń, chamie, durniu. <laughs> Kurwa. Pierdzielać. O kurwa. Chamie. Nie mam znowu strzelania, zaraz muszę sobie strzelanie wziąć. Frajera. Dawaj, kurwa, strzelanie.
Cortana to Fire Team Zulu. I've sent a distress call tagged with your current position.
Dawaj spluwę, frajerze, mam.
Hold your position and await evac. The Master Chief and I are going to continue on ahead.
Głupie chamy.
That's affirmative. Fire Team Zulu out.
Tu? Tu wchodzimy, tak? Tu chyba. Tu chyba wchodzimy, tu dawać znowu chyba. Co tam będzie za gówno znowu? Tak? Będzie to? Halo, Marinsy, idzie to z nami? Nie, idziemy. No co jest? No idź. Halo. Idą? Dlaczego nie idą? Co to kurwa sama jestem? No chodź tak kurwa, gdzie jesteście? Halo? No gdzie leci ta? Może idą za mną. Kurwa, ja sobie robią chyba ze mnie. Co teraz zrobić? Tu gdzieś skoczyć? Tu coś zrobić? O, tu można chyba już przejść. A co to jest kurwa? Jakaś pierdolona kolejka. No idź. Co? A, muza oczywiście gra, nie słyszę jej kawa, oczywiście, bo ściszone mam wszystko. O Jezu, może podgłoszę trochę. Ojej. Muza gra. To było w łapie, dobra, bo lepiej nie, dobra. W łapie mi to potem, kurwa. Tu jakieś gówna są, a to już na czerwono to gówno. Ty pierdalaj. Buraku. Co? No na czerwono jest, to się nie wejdzie tam. Mhm. To wejdzie się, tu się chyba wejdzie. O, o czerwono jest, to co ty chce to? Nie. Zamknięte no. Maryś na spustu. No gdzie te polazły znowu? Gdzieś polazły znowu. No kurde mać. Te majsy same łażą gdzie chcą. No gdzieś polazłeś te znowu. No gdzie teraz, kurwa? Nie wiem. Same sobie iść, to nie wiem gdzie teraz. Chciałem zgadywać gdzie? Gdzie teraz?
No nie stoją to fajnie. Co teraz mam stać tutaj? No co to da? Tam nic nie wejdziecie. No. Dobra, to sobie to tu. Pierdziele, to tam chyba muszę iść. Dobra, tam sobie same. Same se idziemy, sami. Sami se idziemy. Sami, sami. Chyba sami. Jest coś za tymi gównami? Nie, nie ma nic. Jakiejś ochrony nie, nie ma. Dobra, tu chyba. No tu! Chodź ta tu. No tu! No co nie idzie ta, chodź ta tu. Nie, zaraz ich nie szczelę. Stanęły i stoją tu. O Jezus. No to dobra, muza graj, co? Co muza gra? No to co za gówno stoi? To jest wróg? A, ta, rozwalam samolocik jebanych. Dobra. Dobra, idę do środka, bo tu stój ta kurwa, jesteś miłe. Miłe jedzie ta za mną, ta na pewno. No chodź ta kurwa, nie to idę se sama. Dobra, dzięki wam, marinesy zasrane. Idę sam. Idziemy sami, się wypchają te marinesy. Idą. Dobra, chrzanić was. Jak zwykle se muszę sama zapierdalać. No idź, sami się zapierdalać, no idź. Ale skurwiele podła. Marinesy to są skurwiele, co z nami chodzi. Gdzie? Hmm? Dobra. Gdzie te chamy są?
Hmm? A co, kurwa? Hmm. Tam sapiesz już jakiś dupku. Hmm? No? Hmm? Ej, strzelaj! Pierdoli się w łeb. No gdzie chamy jesteście? Nie widzę was. To laki przeklęte. Hmm? Ojoj. Jeden zniszczony. Ojoj. Straszne. Kolejny zniszczony dupek. No tam są dupki. No. Ha, ha, ha. Kiedy się bawię, kurwa, rozpierdalając was. Wiecie gnoje? Jedne kosmitowe? Pierdolone. Gdzie? No bo tam granata wiem wysłać i spierdalają. Do ciupy. Do dupy. <laughs> Do ciupy, do dupy. Gdzie kolejny? Tam łazi jakiś kurwa kolejny koniec. Aha. No, załatwione kolejny. No, ale lepiej to zapisać, kurwa. Wszelki wypadek. Ile? dwanaście minut? No, jeszcze trochę. Dobra, przynajmniej to zrobię dłuższy filmik albo krótszy. Nie wiem. Dobra, zapisane. Idziemy dalej grać. Ale czego? Debile wyskoczyły mi, chamy jakieś podłe. Co? Gdzie? Co, strzelaczu do mnie, frajeraczu? Gdzie tam iść? A czy nie byłam wcześniej? Ja to samo gówno? Ja pierdolę. O, mam cię. Ha. Ha, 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 ha. I co, dupku? Przywitałeś się ładnie? Nie, kurwa, grzecznie. Bla, tylko. Bla, bla, bla. Kurwa mać. Ściemniacze, wkurwiacze. Nie, to nie. Już nie muszę? Nie, to. Mam iść dalej chyba. Tak, tak, chyba dalej, tu dalej chyba. Lepiej, nie? Chyba stąd wyjść znowu dalej. No i dalej, wychodzimy stąd, tylko gówno, już mam dosyć. Gdzie teraz jedziemy? Płyniemy gdzieś? Może znowu na dół, co? Na dół znowu?
No. Na dół czy do góry? Nie. Uh. Do góry. Nie? Nie. Na dół czy do góry? Mam to gdzieś. O kurde! Ja pierdolę, jakiś jaszczynozaurus mi się pojawia. A wynocha jaszczurozaurus, kurwa, jakiś pieprzony. A, czy dobrze zgadzam, że teraz tu. Mhm, patrz to patrz. Co kurwa tam? Przymknij się. Tu są, o, tu są, tu są. Ile to tu jest? Dinozaurusy pieprzone. No. Mm. O kurwa, nie mam broni. No! Jak to nie mam broni? A to wypierdalaj. Gdzie masz, chamie, broń swoją? Nie mam broni? Chamie. Chyba broni nie mają. Ja pierdolę. Ja nie mam to samo broni? Ja pierdolę. No, to